Jadę Skodą Octavią z silnikiem T S I, cztery cylindry, ale czy to jest jeden dwa czy jeden cztery, to ja nie wiem. Ma sześciobiegową skrzynię biegów, a poza tym to nie ma nic. Nie ma żadnych tutaj przycisków na kierownicy, za to ma start-stop. Nie ma tempomatu, nie ma nawet przednich świateł przeciwmgielnych. Także taka to jest lekka lipa, ten samochód. A dobra, wpuszczę ten autobus, niech sobie jedzie, chociaż pewnie będzie kopcił. A nie, on tylko sobie wyminął, dobra. Także tak wygląda ta Skoda. Bez względu na to, jaki to jest silnik, to całkiem nieźle jedzie, przynajmniej do stu czterdziestu. Później nie sprawdzałem, bo nie chcę jeszcze testować tego samochodu w tej chwili. Zwykła, prosta Skoda. Nie ma świateł dziennych, to znaczy ma, świecą się drogowe w połowie. Tak wygląda z tyłu. Manualna klimatyzacja. No dobra, chyba już teraz pojedziemy, więc zakończę ten film. Tu na tym wyświetlaczu zmieniłem to wszystko na polskie. Jest teraz wszystko po polsku, jest w normalnych jednostkach, w litrach i w kilometrach, a nie tam w galonach na milę i tym podobne. Tu jest taki gadżet, jest taki wyświetlacz, który pokazuje, że trzeba przełączyć bieg. Teraz pokazuje, że jesteśmy na czwórce. Jak zacznę przyspieszać, pewnie będzie chciał, żebym to zmienił na wyższy, albo i nawet dużo wyższy. O, już na piątkę chcę, a często pokazuje, że chcę z czwórki od razu na szóstkę nawet. Dobra, do przejechania mam równe w tej chwili równe sto kilometrów, a w milach nie wiem. Dobra, tak ta Skoda Octavia.